Witajcie. Dzisiaj zagłębiamy się w temat, który budzi ogromne emocje. Szczepienia, polskie instytucje, prawo. Mamy przed sobą naprawdę różnorodne materiały. Od takich oficjalnych rządowych procedur przez e, zapisy rozmów obywateli z urzędami, aż po dokumenty, które no wprost podważają legalność państwa. Trzeba to jasno powiedzieć na wstępie. Te źródła pokazują świat z kompletnie różnych perspektyw. Czasem wręcz sprzecznych. Co chcemy dzisiaj zrobić? No, spróbować to jakoś rozłożyć na czynniki pierwsze. Jak to oficjalnie działa z dopuszczaniem szczepionek, co słyszy zwykły człowiek, dzwoniąc powiedzmy do sanepidu, i jakie konkretnie wątpliwości prawne, no aż do konstytucji sięgające, tam się pojawiają. Spróbujmy to poukładać. Okej, może zacznijmy od początku. Jak szczepionka w ogóle pojawia się na rynku? W Polsce. No więc jak patrzymy w te oficjalne papiery, to widać, że to jest proces wieloetapowy. I głównie dzieje się to na poziomie e, europejskim. Kluczową rolę gra tutaj Europejska Agencja Leków, E M A.
Tak, E M A, to ona ocenia naukowo jakość, bezpieczeństwo, skuteczność. To jest ta pierwsza merytoryczna ocena.
Czyli oni sprawdzają te wszystkie badania od producenta.
Dokładnie. I jeśli ta opinia E M A jest pozytywna, to wtedy wchodzi Komisja Europejska.
Aha.
I to komisja podejmuje ostateczną decyzję, taką już wiążącą dla całej Unii.
Rozumiem. A Polska? Czy my mamy tu jakieś własne procedury?
Mamy. Jest Urząd Rejestracji Produktów Leczniczych, U R P L. On zajmuje się tymi szczepionkami, które powiedzmy nie idą tą główną unijną ścieżką, tą procedurą zdecentralizowaną albo narodową.
Dobra. Ale w materiałach bardzo często pojawia się P Z H, Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego. Jaka jest jego rola w tym wszystkim? Bo tu chyba są nieporozumienia.
Oj tak, i to jest bardzo ważne, żeby to wyjaśnić. P Z H, czyli teraz pełna nazwa Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego, P Z H, Państwowy Instytut Badawczy.
Długa nazwa.
Bardzo. Ale kluczowe jest to, że P Z H nie prowadzi badań klinicznych potrzebnych do rejestracji szczepionki. To musi zrobić producent. On dostarcza wyniki do E M A albo do U R P L.
Czyli to nie P Z H mówi, ok, ta szczepionka jest bezpieczna, wpuszczamy ją na rynek.
Nie. Znaczy nie na tym etapie. Rola P Z H, a konkretnie jednego z jego zakładów, Zakładu Badania Surowic i Szczepionek, jest inna.
To znaczy?
P Z H działa już po dopuszczeniu szczepionki do obrotu. Na zlecenie Głównego Inspektora Farmaceutycznego, czyli G I F u, P Z H bada jakość i bezpieczeństwo konkretnych serii szczepionek, które trafiają już do Polski, na rynek.
Aha, czyli to jest taka kontrola jakby na bieżąco, partia po partia.
Dokładnie. Co roku kontrolują wybrane partie i wydają dla nich takie świadectwa jakości.
To jest kontrola porejestracyjna. Sprawdzają, czy to, co trafia do pacjentów, zgadza się z tym, co zostało zarejestrowane.
To super ważne wyjaśnienie, bo właśnie mamy ten zapis rozmowy obywatela z Sanepidem i tam pracownik mówi, że to P Z H sprawdził i zakwalifikował dany preparat do obrotu, że dopuszcza do obrotu.
Tak, słyszałam o nim.
No to brzmi zupełnie inaczej.
No właśnie, i tu widać, jak w praktyce, w komunikacji urzędowej może dochodzić do takich, no, mylących uproszczeń. To zaciera faktyczny podział zadań między instytucjami.
I pewnie rodzi frustrację, jak ktoś szuka informacji nie tam, gdzie trzeba.
Niewątpliwie, jeśli ktoś chce zobaczyć wyniki badań klinicznych, tych pierwotnych, które były podstawą rejestracji, to P Z H nie jest adresem.
To gdzie szukać? Te materiały coś podpowiadają?
Tak, wskazują kilka miejsc. Jest publiczny portal szczepienia P Z H kropka gov kropka p l, tam zbierają różne informacje. Jest strona E M A, tam są raporty oceniające opisy leków, strona naszego U R P L.
Też.
Jest też taka globalna baza badań klinicznych, clinical trials kropka gov. No i oczywiście publikacje naukowe, PubMed, Google Scholar i taki podstawowy dokument charakterystyka produktu leczniczego, H P L.
Czyli ta ulotka, jak ją nazywa rozmówca z Sanepidu.
Tak, chociaż H P L to dużo bardziej szczegółowy dokument niż ulotka dla pacjenta, ale po najbardziej surowe, pełne dane to trzeba by pisać bezpośrednio do producenta.
Skoro już jesteśmy przy tej rozmowie z Sanepidem z kanału Skarga T V Media. To jest fascynujący materiał. Pokazuje takie zderzenie obywatela z... no, z systemem.
Z maszyną urzędniczą.
Tak. I tam od razu pojawia się to słynne hasło. Szczepienia są obowiązkowe, ale nie przymusowe. Jak to właściwie działa w praktyce?
Pracownik sanepidu tłumaczy to tak. Inspekcja jest jakby wierzycielem. Ma obowiązek informować, przypominać, wzywać do zaszczepienia dziecka. Ale nie może nikogo zmusić fizycznie. Nie ma takich narzędzi.
No dobrze, ale co jeśli rodzic się upiera i nie szczepi?
Wtedy sanepid po przeprowadzeniu całej tej procedury informacyjno-ponaglającej kieruje sprawę do wojewody. I to wojewoda staje się organem egzekucyjnym.
Czyli to wojewoda może nałożyć karę? Grzywnę?
Tak, wojewoda wszczyna postępowanie egzekucyjne w administracji i może nałożyć grzywnę w celu przymuszenia. To jest ten mechanizm nieprzymusowy, ale jednak z konsekwencjami finansowymi.
W tej rozmowie pada też zaskakujące, przynajmniej dla mnie, stwierdzenie pracownika Sanepidu o szczepieniach na COVID dziewiętnaście. On mówi, że inspekcja nie miała absolutnie nic wspólnego z zakupem preparatów szczepionkowych i była z tego procesu wykluczona.
Tak, to ciekawe, bo przecież pamiętamy rolę sanepidu w pandemii, kontrole, kwarantanny, mandaty za otwarte restauracje.
No właśnie.
Ale ten pracownik wyraźnie próbuje rozgraniczyć. Mówi, że co innego to egzekwowanie obostrzeń kwarantanny, A co innego sam proces zakupu szczepionek. Kontrakty, z jego perspektywy Sanepid nie był stroną tych umów.
Tylko czy dla przeciętnego człowieka, który widział Sanepid jako twarz tych wszystkich regulacji, to rozróżnienie jest takie oczywiste?
Pewnie nie, stąd może wynikać to zdziwienie.
Ta rozmowa pokazuje też, jak trudno czasem uzyskać konkretne informacje. Ten obywatel pyta o badania.
Mhm. A dostaje ofertę wglądu w certyfikaty P Z H dla partii.
Dokładnie, co jak już ustaliliśmy, to nie są te pełne badania kliniczne. Odsyła się go do H P L, czyli tej ulotki, albo do producenta.
Tak. I padają też pytania, na które pracownik nie zna odpowiedzi, na przykład o szczepienia imigrantów. Mówi wprost, trudno mi jest powiedzieć, nie inspekcja sanitarna.
Właśnie.
I to jest chyba sedno tego, co ta rozmowa pokazuje, zderzenie dwóch światów. Obywatel szuka pewności, gwarancji, pełnej transparentności, chce zrozumieć ryzyko.
Mhm.
A urzędnik działa w ramach bardzo sztywnych procedur. Musi trzymać się rozporządzeń. Sanpin mówi, że pracuje zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia, nawet jeśli rozmówca krzyczy, że to rozporządzenie jest niezgodne z konstytucją.
Pokazuje to pewną bezsilność obu stron, tak mi się wydaje.
Trochę tak. Urzędnik jest trybikiem w maszynie, obywatel odbija się od ściany.
No dobrze, to przejdźmy do tego wojewody, bo on się tu pojawia jako ten, który egzekwuje. Sanepid informuje, wojewoda karze, ale niektóre z tych materiałów, które mamy, ostro krytykują tą rolę. Dlaczego? Na jakiej podstawie?
Ta krytyka opiera się głównie na argumentach konstytucyjnych. Po pierwsze, autorzy tych materiałów twierdzą, że konstytucja, konkretnie artykuł sto siedemdziesiąty pierwszy, ogranicza rolę wojewody tylko do nadzoru nad samorządem terytorialnym.
Czyli nad gminami i powiatami?
Tak. I argumentują, że wojewoda nie ma prawa zajmować się sprawami indywidualnych obywateli, wydawać decyzji administracyjnych, które ich bezpośrednio dotyczą, jak właśnie nakładanie grzywny za brak szczepienia.
Czyli zarzut jest taki, że wojewoda przekracza swoje konstytucyjne kompetencje, wchodzi w buty, które nie są dla niego.
Tak, to jest przedstawiane. Co więcej, pada zarzut, że wojewoda działa jak taki sędzia, prokurator i komornik w jednym.
No, to mocno powiedziane.
Tak, bo sam stwierdza winę, czyli fakt uchylania się od obowiązku szczepienia i od razu wymierza karę, bez wyroku sądu. A to, według tych źródeł, łamie zasadę domniemania niewinności z artykułu czterdziestego drugiego Konstytucji.
Czyli nie można karać, dopóki wina nie zostanie udowodniona przed sądem.
Tak argumentują. A co do samej podstawy prawnej tej egzekucji, też jest krytykowana, bo odbywa się ona na podstawie ustawy o postępowaniu egzekucyjnym w administracji.
Tak.
Z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku.
O, to stara ustawa z czasów P R L.
Dokładnie. I krytycy podnoszą, że jest potencjalnie niezgodna z obecną konstytucją. Wskazują na przykład, że pod tą ustawą nie ma podpisu prezydenta R P, tylko podpis przewodniczącego i sekretarza Rady Państwa P R L.
A artykuł sto dwadzieścia dwa obecnej konstytucji wymaga podpisu prezydenta pod ustawami.
Czyli argumentują, że ta ustawa jakby albo nie powinna być stosowana.
Nie obowiązuje. Coś w tym stylu, że organy państwa nie powinny działać na podstawie aktu prawnego z innego systemu, który nie spełnia wymogów obecnej konstytucji. Okej, to już są poważne zarzuty. Ale to chyba nie wszystko, bo niektóre z tych dokumentów idą jeszcze dalej, kwestionują nie tylko tę procedurę czy rolę wojewody.
Tak, niektóre źródła podważają legalność, no w zasadzie całego systemu prawnego i wielu kluczowych instytucji w Polsce.
Tutaj sprawy stają się naprawdę skomplikowane. Mówimy o takich pismach jak Ostrzeżenie dla obywateli, o materiałach od Urzędu Cywilnej i Demokratycznej Kontroli U C I D K, o wnioskach, które ludzie składają do urzędów, kwestionując w ogóle podstawę ich działania.
Rzeczywiście, to jest perspektywa niezwykle radykalna. Może spróbujmy zarysować główne tezy tych materiałów, ale podkreślmy, my tylko relacjonujemy, co one mówią. Nie oceniamy, nie przyłączamy się.
Jasne, to bardzo ważne zastrzeżenie.
Więc w wielkim skrócie te źródła argumentują, że mnóstwo kluczowych ustaw w Polsce jest po prostu niekonstytucyjnych albo wręcz nieważnych i wymieniają ustawy z bardzo różnych dziedzin, o Państwowej Inspekcji Sanitarnej, o działalności leczniczej, o Rzeczniku Praw Pacjenta, podatkowe, kodeksy, długa lista.
Ale na jakiej podstawie? Jakie argumenty za tym stoją?
Główne linie argumentacji w tych źródłach są takie. Po pierwsze, wady proceduralne przy uchwalaniu, czyli na przykład, że ustawa jest z czasów P R L i nie została zweryfikowana z obecną konstytucją, albo że brakuje podpisu prezydenta R P, albo że nie była oceniana przez Trybunał Konstytucyjny w pełnym piętnastoosobowym składzie.
A drugi rodzaj argumentów?
Merytoryczne. Na przykład, że pewne ustawy zostały uchwalone przez organizacje partyjne, co ma naruszać konstytucyjny zakaz dominacji partii politycznych, artykuł jedenasty i trzynasty Konstytucji. Twierdzą też, że konstytucja jakoby nie przewiduje w ogóle możliwości nowelizowania ustaw, więc późniejsze zmiany nie mogą naprawić ustaw, które były wadliwe od początku.
Skoro ustawy są nieważne, to idąc dalej tym tropem, instytucje działające na ich podstawie też są nielegalne?
Dokładnie tak argumentują te źródła. Lista instytucji, których legalność lub kompetencje są przez nie kwestionowane, jest naprawdę długa. Minister zdrowia, sanepid, bo nieprzewidziany w konstytucji albo działają na podstawie złych ustaw. Rzecznik praw pacjenta, brak podstawy konstytucyjnej. Wojewodowie, o czym już mówiliśmy.
Nawet sądy.
Tak, podważają legalność działania Trybunału Konstytucyjnego, zarzucając mu nieprawidłowy skład. Od lat.
A nawet sądów rejonowych, twierdząc, że nie są przewidziane w konstytucji. Do tego urzędy skarbowe, ZUS, N F Z. W tych materiałach pojawia się też ten Urząd Cywilnej i Demokratycznej Kontroli, U C I D K, który jest przedstawiany jako rzekomo jedyny legalny organ kontroli w państwie.
To jest naprawdę fundamentalne podważenie całego porządku. Ale może wróćmy na chwilę do bardziej praktycznych spraw związanych ze szczepieniami, które też się tam pojawiają. Mówiłyśmy, że trudno dostać pełne dane badawcze. A jak jest z odpowiedzialnością za nopy, za niepożądane odczyny poszczepienne?
Tutaj akurat materiały są dość zgodne. Dochodzenie odszkodowania za N O P to droga przez mękę. Opisują to jako proces bardzo skomplikowany i długotrwały. Może trwać latami.
Dlaczego tak trudno?
Główny problem to udowodnienie związku przyczynowo-skutkowego między szczepieniem a problemem zdrowotnym. Choroby często mają wiele możliwych przyczyn, a dodatkowo poszkodowany nie ma łatwego dostępu do szczegółowych wyników badań tej konkretnej partii szczepionki, którą dostał. To są dane producenta, często traktowane jako tajemnica firmy.
Czy w systemie są jakieś bezpieczniki? Jakaś kontrola jakości szczepionek już po tym, jak wejdą na rynek?
Tak, i tu wracamy do Głównego Inspektoratu Farmaceutycznego, G I F u. G I F nie publikuje rutynowo wyników badań każdej serii leków, ale...
Ale?
ale wydaje publiczne decyzje, gdy coś jest nie tak. Decyzje o wstrzymaniu w obrocie albo o wycofaniu z rynku konkretnych partii leków, w tym szczepionek, jeśli stwierdzą wadę jakościową albo inne zagrożenie.
Mamy jakieś przykłady w tych materiałach?
Tak, podają kilka. Wycofanie serii szczepionek W Z W B i D T P w dwa tysiące trzynastym. Wstrzymanie serii szczepionki na ospę wietrzną w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wycofanie serii W Z W B dla dzieci w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Te decyzje są oficjalnie komunikowane na stronach rządowych, w Biuletynie Informacji Publicznej, no i media zwykle o tym informują.
A propos tej wstrzymanej szczepionki na ospę. Tam cytowany jest rzecznik G I S, który mówił, że zaszczepieni powinni monitorować stan zdrowia, ale nie muszą podejmować dodatkowych działań. To nie brzmi trochę sprzecznie albo uspokajająco na siłę?
Można to tak odebrać, ale myślę, że to próba znalezienia równowagi. Z jednej strony ostrożność. Skoro jest wątpliwość co do jakości, no to obserwujmy się. Ale z drugiej strony uspokojenie, bo nie ma dowodów na jakieś bezpośrednie, masowe zagrożenie, które wymagałyby paniki czy natychmiastowej interwencji medycznej. To jest raczej standardowa procedura prewencyjna. Lepiej dmuchać na zimne, ale bez siania niepotrzebnego alarmu.
Okej. A co w takiej skrajnej sytuacji, która też jest opisana w jednym z materiałów? Hipotetyczny kierowca autobusu dostaje udaru po szczepionce z wadliwej serii i powoduje wypadek. Kto wtedy odpowiada?
Uff, to jest scenariusz, który rodzi mnóstwo trudnych pytań prawnych. Potencjalnie odpowiedzialność mogłaby dotyczyć kilku podmiotów. Producenta za wadliwy produkt, Skarbu Państwa może przez Fundusz Kompensacyjny Szczepień Ochronnych, a może za dopuszczenie wadliwej partii do obrotu, no i oczywiście kierowcy, jego pracodawcy.
Ale co jest kluczowe?
Kluczowe i piekielnie trudne byłoby udowodnienie tego bezpośredniego związku przyczynowego, tej kaskady, wada szczepionki, udar, wypadek. To jest bardzo trudne do wykazania przed sądem.
A ten fundusz kompensacyjny, on coś ułatwia? Działa od niedawna, prawda?
Tak, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I on może ułatwić uzyskanie świadczenia za sam N O P, w tym przykładzie za ten udar, bez długiego procesu sądowego i udowodniania winy konkretnego podmiotu. Wystarczy wykazać związek czasowy i medyczne prawdopodobieństwo.
Czyli to może być pierwszy krok.
Tak, dostanie świadczenia z funduszu mogłoby też ewentualnie wzmocnić pozycję w dalszym potencjalnym procesie cywilnym o odszkodowanie za skutki samego wypadku. Jest też ten wyrok Trybunału Sprawiedliwości U E z dwa tysiące siedemnastego roku, który trochę ułatwił sprawę, dopuszczając w pewnych sytuacjach uznanie związku na podstawie poszlak, nawet bez twardego dowodu naukowego. Ale to wciąż jest bardzo trudna batalia prawna.
Te materiały przytaczają też przykład z życia. Tragiczny wypadek dwudziestosześcioletniego kierowcy uderzył w drzewo. I rodzina nieoficjalnie sugerowała związek z szczepieniem. To chyba pokazuje, jak mglista i trudna dowodowo jest ta materia.
Dokładnie. Żeby to zbadać, potrzeba by ogromnej pracy. Cała dokumentacja medyczna, wyniki sekcji zwłok, opinie biegłych lekarzy różnych specjalności, analiza jakości tej konkretnej partii szczepionki, o ile w ogóle dostępna. To pokazuje, przed jak gigantycznym wyzwaniem stają ludzie, którzy podejrzewają N O P, zwłaszcza taki o poważnych skutkach.
Dobra, to spróbujmy to jakoś zebrać, podsumować. Przejrzeliśmy te materiały i wyłania się z nich obraz, no, pełen napięć. Mamy oficjalne procedury, zapewnienia instytucji, mamy obywateli, którzy napotykają bariery, czy to informacyjne, czy egzekucyjne. No i mamy te fundamentalne zarzuty podważające legalność całego systemu. Co z tego właściwie wynika?
Widać wyraźnie kilka takich punktów zapalnych. Po pierwsze, ten chaos informacyjny, choćby wokół roli P Z H. Po drugie, ten status szczepień, obowiązkowe, ale nieprzymusowe i jak to się ma do realnej egzekucji przez wojewodę. Po trzecie, ten chroniczny problem z dostępem do pełnych danych o bezpieczeństwie i gigantyczne trudności w dochodzeniu odpowiedzialności za N O P.
A w tle?
A w tle, przynajmniej w części tych materiałów, te bardzo radykalne tezy o niekonstytucyjności prawa i instytucji, co oczywiście dodatkowo podkopuje zaufanie do całego systemu.
No właśnie. I tu chyba dochodzimy do pytania, które chcielibyśmy zostawić naszym słuchaczom.
Pytania, które samo się nasuwa po lekturze tych materiałów, skoro podnoszone są takie wątpliwości co do przejrzystości, co do odpowiedzialności, a nawet co do samej legalności działania kluczowych instytucji, to jakie zaufanie można w ogóle pokładać w tym systemie? Jakie realne narzędzia mają obywatele, żeby dochodzić swoich praw, żeby odnaleźć się w tym gąszczu niejasności, sprzecznych informacji? I co właściwie znaczy praworządność, jeśli kwestionuje się same jej fundamenty? To są pytania, które chyba na razie pozostają bez jednoznacznej odpowiedzi.